Okej, zobaczmy, co tutaj jest. Jakiś kolejny obóz. To jest coś, żeby ulepszyć broń.
Hmm, słoneczna symbolika. Hmm, czyżby jakiś kult słońca?
Tylko też ją otworzę. No ale gdzie ja mam znaleźć te surowce? To jest jakaś zupa. Aha, czyli tutaj...
Amaterasu?
Od czego zacząć?
Możliwe, możliwe.
Nie. Tutaj punktów nie mam do rozdania, ale okej. Nie no, gdzie są te surowce? <laughs> Nie mam pojęcia. A ogólnie zauważyłem, że jak y,
Tylko dlaczego rozbitkowie zaczęli czcić starojapońską boginię słońca?
nagrywam frapsem, to troszeczkę mi zwalnia grę. No i między innymi właśnie dlatego e, te kruki nie odlatywały. Bo jak właśnie e, zrobiłem to malutkie cięcie, żeby zobaczyć, jak się nagrywa, to później musiałem jeszcze przejść do tego momentu, e, do tej, tych, tych, tych katakumb, no i tam właśnie, no i tam właśnie e, jak byłem, Lara, jak wysoko skaczesz, no to były kruki.
Sio!
No, ej. E no, dziwnie się tu steruje. Po jednym. Zdychaj. Okej. I co my tu mamy? To są bodajże te surowce.
Zadziała. Potrzebuję tylko trochę więcej.
Aha, czyli mamy znaleźć pięć takich dziwactw. Aha, ja mogę o nich teraz zbierać łuki. Czy coś tu zrobić? Nie wiem, gdzie drugi wilk. W każdym razie e, to mi zrobi punkt doświadczenia. A jeśli chodzi o te kruki i co nie odlatywały, to postaram się jakoś to zmienić. Nie wiem. Coś w grze może. To będą odlatywać. Niczego nie obiecuję, ale się postaram.
Okej, drugie. Wow. Kolejny trup.
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona.
Aha. Zobaczć kąt kamery. No, aby dopasować kąt kamery, no ale jak? Yy, aha, czyli jakieś maski mam znaleźć jeszcze. Mhm. Okej, czyli to są jakby jakieś sekrety, mam rozumieć. Taki system sekretów, nie wiem. Yy, to jest jakiś trup. W sumie widać, że dedli nie tak dawno. Okej, tam pójdę za sekundkę. Jeszcze tutaj coś jest.
Tego mi właśnie trzeba.
Ogólnie musimy to troszeczkę zbadać, tą okolicę. O, coś to jest.
Ha, to jakiś pojemnik. Kto to zostawił?
Nie wiem, Lara, ale to było e, takie malutkie, że po prostu nie, nie widziałem. Więc gdyby nie włączył y, mi się ten kursor, że mogę nacisnąć coś, to raczej bym tego nie włączył. Okej. No dobra, szukamy dalej. Aha, tutaj mogę wejść jeszcze. Lara, włazisz tu. Hmm. Czyli wróciłem do obozu, dobra. Dwa z pięciu tych skrzynek. Jeszcze czy te skrzynki tam zostały? I te maski, no, czy co to jest? Idę zobaczyć tutaj. Jelonek. O, jest.
Przydałoby się więcej.
A idziemy, Lara, tutaj jeszcze coś jest, widzę.
Jeszcze troszeczkę.
Jeszcze jedno, tak? A z tym jednym to będzie parę problemów, tak mi się wydaje, ponieważ zawsze z ostatnim jest najwięcej problemów. Tak to już jest w grach. A przynajmniej ja tak mam, że jak znajdę...
Kolejna kapliczka.
Kapliczka, coś tutaj może być.
Komu oni oddają cześć?
Whitman niesamowicie dramatyzuje. Nie do wiary, co wyprawiał podczas kręcenia tego filmu. To przecież jego robota, prawda? W końcu nie przykłada się w ogóle do naukowej części tej ekspedycji. Uspokoi się pewnie dopiero, kiedy znajdziemy Yamatai i kamery pójdą w ruch. Może i jest z niego straszny upierdliwiec, ale wie, jak poprowadzić scenę. Ja tylko muszę robić to, co do mnie należy i trzymać nerwy na wodzy. Lara o tym nie wie, ale ją też filmowałam. Chcę zadbać o to, żeby jej zasługi zostały też odpowiednio docenione. A poza tym świetnie wygląda w filmie. Ma naturalny talent. Whitman pewnie oszaleje z zazdrości. Ale zanim się o tym dowie, my będziemy już siedzieć na premierze w Telluride.
Okej. Znaleźliśmy kolejną kartkę z dzienniczka. Sam. Mhm. Czyli musiała tutaj być, albo ten koleś. Co to jest? Chodzimy po tym bożku. E, mogę tam pójść? Chyba niekoniecznie. No dobra, um, to szukamy dalej. O, jest skrzynka. O, ostatnia.
Dobra, to powinno wystarczyć. Zobaczmy, czy teraz mogę naprawić czekan.
Aha, w obozie mogę naprawić. Strzały się przydadzą. Fajnie, że strzały są tak porozrzucane po terenie lokacji. W sumie nie trudno je znaleźć, bo w wielu miejscach one są. Lara! Ja cię, on ją gryzie. Co ja mam wcisnąć? F? Oj, oj, oj. Dobra, mamy faila. Ale co miałem wcisnąć? E no i nie mówcie mi, że ja mam to...
Fascynujące. Dwa zupełnie odmienne style.
Nie mówcie, że ja mam to wszystko zdobywać od nowa. Jak tak, to chyba zaraz zwariuję. <laughs> Nie, ale... Spoko, mogę zbierać. Mm. Ogólnie powiem wam, że... Ten let's play... W tym let's playu cieszą mnie faile. Wkurzyliłyście mnie. Mm, zdychaj. Świnio wredna. W tym let's playu cieszą mnie faile, więc... Yy, <laughs> nie będę się tutaj tak bardzo wnerwiał jak w Prince of Persia. No ale...
Troszeczkę będzie irytujące e, zbieranie tego wszystkiego na nowo.
Dobra, to powinno wystarczyć.
Czyli e, nie muszę już tego wszystkiego zbierać. Czy co? Nie wiem. Szczerze mówiąc. A to jeleń. Podejrzewam, że wtedy miałem nacisnąć F. O. Dobra, nie muszę. <laughs> Podejrzewam, że wtedy musiałem nacisnąć e, klawisz F, bo podobnie było właśnie w jaskini. E, natomiast troszeczkę jest denerwująca ta interakcja. No ale spoko. <laughs> Przy okazji e, poznajdujemy się więcej tych surowców. O, mogę zbierać owoce, jak fajnie. Super. Nie no, podejrzewam, że dzisiaj będę bardzo długo nagrywał. Chociaż nie wiem. Ciekawi mnie jeszcze, czy ta notka e, sam się zaliczyła, czy nie. Podejrzewam, że tak, natomiast nie pamiętam, jak się szło do tej... Um... A tutaj jest. <laughs> O wilku mowa. Nie, zaliczyła się ta notka, zaliczyła. To dobrze nawet. Muszę wrócić do obozu, żeby naprawić ten czakram, ulepszyć. W sumie chciałbym wrócić do tego obozu, yy, gdzie porwano tą Sam. Nie! Wy mnie zabiłyście. Zapłacisz za to. Ha, masz. Ha, ha, ha. Spłata długu. Bierzemy strzały czy coś tam. Nie wiem, co ona robi. Może zabiera o nich mięso. No. <laughs> Albo zdziera z nich skórę. No dobra. Um, tutaj gdzieś był obóz ten. Czemu jego te wilki nie atakują? Niesprawiedliwe. Okej. Mm, możemy ulepszyć. Z pomocą zebranych surowców ulepszaj sprzęt, broń. Wykonuj sprzęt. Okej, dalej. Czyli jak mogę ulepszyć ten sprzęt? Um, no i?
No to jak? O co chodzi? Ulepszyłem czy nie? Nie wiem. Wzmocnione, okej. A to troszeczkę dziwne, bo nigdzie nie piszę wzmocnię ani nic, tylko kliknąłem na to. No ale dobra, e, mogę ulepszyć. Podejrzewam, że za e, właśnie takie otwieranie mm, tych skrzyni czakram będzie się niszczył. W sumie pewnie tak, no ale możemy pozwiedzać troszeczkę wyspę. Ojeju, Lara, otwieraj to. No i co my tu mamy? No ale i tak nic nie wzięła. Jakieś narzędzia. Myślałem, że ona mi to weźmie. Chodźmy jeszcze do starego obozu. Tu jeszcze jest skrzynia jedna. No, okej. Bo tam jeszcze była skrzynia w tym obozie starym, yy, w którym porwano Sam i ja wezmę tą skrzynię. Ogólnie jeszcze powinniśmy spalić yy, ten kokon, co tam był w tym obozie. Nie! Zdychaj! No jeszcze tam jest. Mhm. Okej, spoko. W sumie sześć wilków było tutaj. W tej lokacji. O. Cały czas o tym zapominam, że mogę coś takiego zrobić. Okej, w sumie to nawet może nam pomóc. Hmm. A mam takie wrażenie, jakby e, te punkty doświadczenia już się nie powiększały. Daleko jeszcze do obozu? Chyba był tutaj. Okej, chodźmy. I dajesz, Lara. Otwieraj. O. Nie wiem, to może mi daje surowce jakieś. Nie wiem, naprawdę. E, w sumie jeszcze pochodnie powinniśmy i to spalić. Powinniśmy, no ale nie wiem, gdzie ta pochodnia ma być. Um. Tutaj mogę wrócić? O. Nie, w sumie tam nic nie było oprócz tego e, wejścia do katakumb. Tego bunkra całego. Chociaż katakumby na pewno lepiej brzmi. E, bardziej się kojarzy z grobowcem.
Ja ci już trzydzieści sześć minut prawie nagrywam. <laughs> Będą dwa odcinki. Hmm. Dobra. Myślę, że mógłbym jeszcze troszeczkę pozwiedzać tą wyspę, jednak... Um, znowu wilk. O! Zdychaj! Nie no! Jaju, kurde! To kiedy ja mam cisnąć ten F? No dobra, <laughs> nieważne. A w sumie gdzie jesteśmy? Aha, tutaj. Dobra, myślę, że otwarliśmy ten checkpoint, to się wszystko nam zaliczyło.
Udało się, Laro?
Tak.
Spróbujemy?
No pewnie.
Do dzieła, doktorze.
O, jeszcze tutaj coś jest.
Na twój znak.
Jeszcze tutaj coś jest.
Kochanie, myśl, myśl, zanim wypełnisz te papiery. Utopiłem w tej ekspedycji resztki mojej fortuny, ale zwróci mi się to dziesięciokrotnie. Jeśli teraz się ze mną rozwiedziesz, nie zobaczysz z tego ani grosza. Byłaś przy mnie, kiedy byłem jeszcze nikim. Wiesz, co jestem w stanie osiągnąć. Nie straciłem swojego zmysłu. Po prostu idzie mi trochę gorzej, rozumiesz? Teraz jestem na dobrym tropie. Pamiętasz Larę? To moja młoda protegowana. Ma twarde dane na poparcie swoich teorii, ale nie ma mojego sprytu. To moje nazwisko będzie firmować odkrycie. Moja twarz pojawi się przed kamerami. Jeśli wszystko pójdzie tak, jak powinno, to będzie coś wielkiego. Jeśli wtedy postanowisz mnie zostawić, obiecuję, że nie będę z tobą walczyć. Ale proszę, poczekaj z tym. Nie mogę teraz pozwolić, żeby taki skandal zniszczył moją reputację. Proszę.
Ojojoj, a to... Wszystko... Całą chwałę chcę dla siebie. Nieładnie, oj nieładnie, doktorze. Jesteś po drugiej stronie? Warto jeszcze sprawdzić. Gdyby jakaś notka nam uciekła sprzed nosa. Okej, myślę, że... No, może nie znaleźliśmy wszystkiego, ale coś znaleźliśmy. Okej. Więc idziemy. Spróbujemy otworzyć te drzwi. No. A ci będzie troszeczkę klikania. O ja cię, mi już palec boli. No Lara.
Ja cię, no. Przecież klikam cały czas, słyszycie to? W końcu mnie palec zacznie tak, bo ręka mi już tak boli. A może to wina tego Whitmana?
Ta kobieca postać na bramie. Biorąc pod uwagę wiek symboli, to może być Słoneczna Królowa.
Himiko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sam?
Ta wyspa musi mieć niesamowicie bogatą historię.
O. Okej, zastanawiam się teraz, czy...
Laro, ruszajmy się! Cóż, nie ma wątpliwości, że Himiko posiadała pewną moc. Niektórzy twierdzą, że wręcz szamańską, moc żywiołów.
Kiedy kobieta włada taką mocą, prędzej czy później ktoś nazwie ją czarownicą.
Nie powinniśmy wykluczać żadnej możliwości, nawet z pozoru irracjonalnej. Wciąż mało wiemy o naszym świecie.
Brzmi pan jak mój ojciec.
To może być niesamowita historia, Laro.
Nie, jeśli nikt jej nie opowie.
W sumie już chciałbym skończyć ten odcinek, bo już czterdzieści minut nagrywam. No ale dobra. <laughs> Chyba że nagram trzy odcinki. Albo dwa dwudziestopięciominutowe. A to jeszcze się zobaczy. A w sumie szkoda, że nie mogę biec.
Niesamowite. To jest Himiko.
Ale spójrz. Misa, świece. Dlaczego ktoś cały czas oddaje jej cześć?
Ta wyspa musiała kiedyś należeć do Yamatai. Miałaś rację, Laro.
Zaginione królestwo.
To jak znaleźć Atlantydę.
Tylko że realne, doktorze, to nie jest żadna mityczna kraina.
Wiem, stoimy na kopalni złota.
Chodźcie, szybko! Wasi przyjaciele są ranni.
Tak, pewnie z ich powodu.
Cofnij się.
Nie możemy im ufać. Ma pan pistolet.
Nie chcę żadnych kłopotów. Pójdziemy, ale nalegam, byście zabrali nas do swojego przywódcy.
Nie. Co pan robi?
Bądź cicho.
Nie!
Zajmę się tym.
Nie!
Nie, proszę, proszę!
Nie! Zostaw!
Nie walcz z nimi, Laro. Rób, co każą.
Дай мне пистолет. Иди. Пошла.
Cicho.
Kim wy jesteście? Czego od nas chcecie?
Тихо! А, Лара! Начнут вас бухать, мочи!
Cicho.
Ach, nie róbcie im krzywdy, proszę!
Тихо! Я сказал. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру. Puszczaj ją! Puszczaj ją! Lara, uciekaj! Окружить их! Окружить! Только попробуй рыпнуться. Мочите их!
Okej, coś się dzieje w końcu. <laughs> Ale myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. Naprawdę akcja e, nabrała ciekawy...
Эй, przyprowadzić więźnia!
Tylko cicho.
Zrobi się!
Akcja naprawdę...
Если эти не захотят сидеть тихо, вали всех!
E, się zaczyna jak diabli. Fajnie się robi. Naprawdę. Nie, nie wiem, co tu robić. <laughs> Okej, więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I do następnego razu. Więc cześć, trzymajcie się.